To trzeba zgłosić, że po prostu się nie może skończyć. Niech zaryzykują. Albo robicie transmisję bez dźwięku, albo
Raz, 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 raz.
Już, poczekaj, czekaj, czekaj, jeszcze muszę podpinać właśnie teraz. Teraz. Flagi.
No klaty mównica, wiesz, na głowie. Jest? Dobra, dobra, to będzie potem. Tak, to będzie po klaty. No nie, bo to już jest freeze. Bo to już jest freeze, a teraz dojeżdżam na klatę. Trzymaj.
No jak tam teraz wiesz, co? Jak teraz jest lepiej? Więcej ruchu, więcej roboty.
Muszę
A to kiedyś, to już nie mamy czasu.
Wiesz,
To już nie jest dobra, bo muszę 10 lat pracy.
Już mam tyle roboty, że nawet nie mam czasu pogadać.
Ale centrum się rozbuchało. Jak to się Tak. Teraz to informacja.
Wszystko się wala. Ci nie wiedzą, jak wejść, tamten nie wie, gdzie przyjść.
Jedni nie wiedzą, gdzie wyjść.
Tak.
Ten miał
Ja
Nie no, oni Nie,
Nie, no oni Nie,
no
Przeszło
To
Wiadomo, lepiej kurde na wystawie niż na kamerę.
A jakby mieli
To kurde wiesz, kamera to kamera, ale wiesz, to wystawy nie dodaje. Sunshine.
Jeszcze wszyscy śpią, a ja wchodzę i
Zagłuszam cały czas.
Kierownikiem.
Teraz
Nawet jak reklamy tak, bo przecież Polsatu, przecież to jest media pakiet Polsatu, więc to pozwoli, że wiesz, to są jakieś kary za to później, jak
No i
Polsat Media wszystko. Z jednej strony
Oświadczenia pisze,
a z drugiej strony to przecież to jest wynikacie
Ręka rękę myje, wszystko
Tak,
Polski
Dyżury, wiesz, kurde, że na przykład mówi się, to warto w nagłówkach napisać i tak transmisja przez takiego czy
Pan teraz
nie ma czasu cała reklama ja była,
Tak, że ci weszli, co nie ona mniej wyszło.
No niby ona tam siedzi sobie, to wiesz, ale udźwigałbym się ewentualnie. Ale wiesz, to jest tak mała firma, że już w ogóle nie wiem, czy w ogóle. Zresztą nie chciałbym też robić takiego czegoś, że ona by sobie coś dała, że specjalnie może czy coś, wiesz, jakieś środki wyjazdy. To są takie, wiesz, nie. Chociaż myślę o tym, żeby to nie brać tego to nie jest mocno myślę. Oni do mnie dzwonili, ja ustawiałem projekty, ustawiałem zdjęcia, wszystko. No a teraz stawka jest lepsza. Płacą pewnie w ramach miesiąca jakoś się wypłacają, więc okej.
Nie wiem, ile tam jest chyba teraz.
Miesiąc dwie stówy. Znaczy, co prawda, wiesz, my mieliśmy tak, że tam było elastycznie. Zawsze jak miałeś powyżej 8, nawet jak było 10, to już podwójnie. Wiesz, wyjazd też podwójnie. Tam jakieś mikroporty po gramach 50 zł, tu coś światło 50 zł przy programach. Nawet potem nam za sprowadzenie auta powyżej tam chyba 150 zł do kilometrów dopłacali. Także wiesz, jak dobrze to rozegrałeś, to można było z dnia i nawet światło pociągnąć. A jeszcze my żeśmy przez dłuższy czas z takim Tomkiem Dąbrowskim ustawiali te wszystkie projekty specjalne. No to wiesz, wstawialiśmy swój sprzęt, swoje kanony, więc z tego sprzętu też zarobiliśmy, więc praktycznie mieliśmy z Beatą Olszewską rok łącznie miesiące też te projekty specjalne. To był dobry, bardzo dobry czas. Naprawdę, to było po 8, po 9 tysięcy.
Kurczę.
Na tamten czas to było zajebiście. No ale były też miesiące, że się czwórkę albo piątkę zarobiło. Nie wiem, raz na pociąg. Nie, dwa razy. Co prawda, wiesz, otoczka tego, dzwonienie, telefony, organizacja, tak się mówi niby jeden dzień, nie? Ale co?
Tak przypuszczam.
Ponad
Dzień dobry, serdecznie witamy na briefingu prasowym marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Rozpoczynamy dzisiaj już za kilkanaście minut posiedzenie Sejmu o godzinie 10, więc krótka informacja o tym, jak będą wyglądały kolejne 3 dni. Potem będzie czas może na jedno, dwa pytania z uwagi na zbliżające się posiedzenie. Panie marszałku, bardzo proszę. O, jest z nami najmłodsza dziennikarka w Sejmie.
Jest Sara, która wczoraj odpytywała mnie, cały wywiad ze mną robiła na temat, dlaczego jej kandydatka nie dostała się do Sejmu w tych wyborach. Sara ma 10 lat, twierdzi, że głosowała już na swoją kandydatkę i trzeba coś zrobić, żeby również młodzi ludzie mieli szansę swoich przedstawicieli w parlamencie widzieć. W pełni się zgadzam. Drodzy Państwo, kolejne posiedzenie Sejmu. Ja wiem, że emocje koncentrują się dzisiaj wokół wielu tematów, ale moje emocje koncentrują się przede wszystkim wokół tego, co zrobić, żebyśmy uchwalili w czasie tego posiedzenia dobre prawo. Wiecie Państwo, że wpłynął ze strony rządu projekt przedłużający terminy w sprawie pomocy przez państwo polskie obywatelom Ukrainy. Będziemy go procedować jako pierwszy. Jest to projekt, który korzysta ze specjalnej ścieżki, jako że jest projektem wykonującym prawo Unii Europejskiej. Na tym posiedzeniu będzie też zmiana prawa farmaceutycznego. To jutro, czyli tak zwana pigułka dzień po. W tej sprawie tą sprawą będziemy zajmować się jutro. Mamy też 6 projektów obywatelskich, które będziemy czytać. Zaczynamy od jutra między innymi kwestią emerytur stażowych, to renty wdowiej, to są ważne dla wielu Polaków tematy. I ostatni dzień to w całości projekty obywatelskie. Drodzy Państwo, wiecie też, że zostało złożonych wczoraj wiele różnych propozycji dotyczących poszerzenia porządku obrad. PSL, Konfederacja, PiS złożyły wnioski o informację dodatkową ze strony rządu w różnych kwestiach bezpieczeństwa narodowego, w KPO i jeszcze wielu innych. Prezydium Sejmu uznało, że ponieważ na tym Sejmie, na tym posiedzeniu informacja bieżąca przysługuje Prawu i Sprawiedliwości, więc Prawo i Sprawiedliwość może ze swoim prawem do informacji jeszcze chwilę poczekać. Natomiast wszystkie te kluby zostaną poważnie potraktowane. Pójdzie pismo do prezesa Rady Ministrów w sprawie wszystkich tych oczekiwań, żeby przygotowała się Rada Ministrów do udzielenia takich informacji na kolejnych posiedzeniach. Klub PiS wczoraj wieczorem przysłał też do mnie 3 projekty uchwał. W wielkim skrócie jedna z nich stwierdza, że w Polsce trwa właśnie zamach stanu. Druga oczekuje, że Sejm wyrazi swój stanowczy sprzeciw przeciwko bestialskim torturom, jakim miał być poddany w zakładzie karnym w Radomiu pan Mariusz Kamiński. I trzecia wreszcie oczekuje od Sejmu stanowczej i radykalnej obrony Zdaniem uchwałodawców poniżanego albo w inny sposób jeszcze źle traktowanego Trybunału Konstytucyjnego. Ja poważnie traktuję wszelkie poselskie inicjatywy. Powiedzieliśmy, że nie ma zamrażarki, a więc nie ma zamrażarki. Nadałem tym uchwałom numer druku i skierowałem je do pierwszego czytania w Komisji Sprawiedliwości. Komisja Sprawiedliwości zdecyduje, jak szybko to przeproceduje i jak szybko znajdzie się to w drugim czytaniu na sali sejmowej. Natomiast nie ma, mimo że to wczoraj wpłynęło, trzeba było to jeszcze wysłać do analiz. Chcę tu iść na rękę posłom i chcę, żeby taka dyskusja, jeżeli tego oczekują, była też możliwa. Prezydium Sejmu podjęło też decyzję ze względu na dobro prac Sejmu i sprawność tych prac. Mamy wiele projektów, które przede wszystkim tych obywatelskich, które pewnie, nad którymi moglibyśmy dyskutować tygodniami, o limitowaniu liczby pytań w pierwszych czytaniach na tym posiedzeniu. Będzie ich 41, 42, przepraszam, według parytetu, na który się już wcześniej umówiliśmy i który był stosowany, a więc 17 pytań Prawo i Sprawiedliwość, 14 pytań Koalicja Obywatelska, no i później po kolei według parytetu kolejne kluby w malejącym porządku. To chyba tyle, jeżeli chodzi o to, co będziemy na tym Sejmie robić. Ja naprawdę liczę na to, że uchwalimy tutaj parę ustaw, o losach paru ustaw zdecydujemy i że przede wszystkim, drodzy Państwo, skończy się ta telenowela, którą obserwujemy i której coraz częściej mają dość chyba nie tylko parlamentarzyści, ale również Polki i Polacy czekający na to, że Sejm będzie pracował, że Sejm będzie miejscem dyskusji, ale nie będzie areną dla politycznego chuligaństwa, a każdy serial ma to do siebie, że choć ma zawsze swój następny odcinek, musi mieć też swój ostatni sezon i w niektórych kwestiach mam nadzieję, że ten ostatni sezon szybko nastąpi. Chcemy tu spokojnie pracować, chcemy tutaj rzeczywiście rozmawiać i uchwalać dobre prawo, na które Polki i Polacy czekają. To tyle z mojej strony. Rozumiem, że Państwo są aż nabrzmiali od pytań, przynajmniej czuję to w powietrzu, a więc teraz, zanim pójdziemy na salę, oczywiście krótka runda pytań.
Ja mam pierwsze pytanie, panie marszałku.
Jeszcze mamy niecałe 10 minut.
Jestem parlamentarzystą, posłem Prawa i Sprawiedliwości. Mam pytanie do pana marszałka.
Tak.
My jesteśmy wybrani po to, żeby w parlamencie pracować. W związku z powyższym, dlaczego parlamentarzyści stoją przed wejściem głównym?
Mhm.
Parlamentarzyści, którzy mają mandat poselski, są tam kobiety i Straż Marszałkowska powiedziała, że na pana polecenie nie wpuszcza głównym wejściem.
Mhm. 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 Tak.
Więc moje pytanie jest, dlaczego? Czy wygasi pan mandaty również kolejnym 190 parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości?
Tak.
To jest moje pytanie.
Już wyjaśniam, już wyjaśniam.
Mamy wolny mandat i chcemy wejść Parlamentarzyści chcą wejść głównym wejściem, a nie tyłami.
Dobrze. Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani jest posłanką i ja jestem posłem. Pokazuje mi pani legitymację poselską, ja też ją pani pokazuję. Możemy normalnie rozmawiać, prawda? Jak poseł z posłem, posłanka z posłem. Pani poseł, mamy bardzo jasną i konkretną sytuację, z którą czas się pogodzić. Sąd Okręgowy w Warszawie 20 grudnia ubiegłego roku wydał... Nie, nie, teraz ja mówię, pani poseł, zadała mi pani pytanie,
Mówię o dwóch kandydatach. Ja mówię o pozostałych parlamentarzystach.
a ja pani odpowiadam.
Ja nie podejmuję tematu pana posła Wąsika i pana posła Kamińskiego.
Nie ma... Aha, dobrze. Już odpowiadam, już odpowiadam. Już odpowiadam, pani poseł.
Ja chcę powiedzieć, ja pytam o parlamentarzystów, którzy nie są, nie jest to pan Maciej Wąsik ani Michał Kamiński, tylko pani poseł Borowiak, pani poseł Cicholska, chcą wejść głównym wejściem.
Pani pyta o swój mandat. Już odpowiadam. Już chcę odpowiedzieć. Jestem tu, chcę odpowiedzieć. Mariusz Kamiński. Jestem tu. Chcę odpowiedzieć.
Jest problem. Pod ziemiami.
Chcę odpowiedzieć.
Czy ja mam wchodzić pod ziemiami, czy mogę wejść głównym wejściem?
Halo, pani poseł, jestem tu.
Pan marszałek odpowiada.
Chcę odpowiedzieć. Pani poseł, nigdy w życiu nie przyszło mi przez myśl, żeby pozbawiać kogokolwiek z posłów, a już szczególnie posłów Prawa i Sprawiedliwości, prawa do wykonywania mandatów, bo marszałek nie ma takich kompetencji. To robią sądy, jeżeli decydują w tej sprawie.
To nie jest odpowiedź na pytanie, panie marszałku.
Marszałek nie ma takich kompetencji.
Proszę na pytanie.
Natomiast przyznam się pani do pewnej wątpliwości. Pojawiła się w moim sercu zasiana przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego wątpliwość, jak traktować parlamentarzystów, skoro Sejm nie istnieje. A więc jeżeli prezes państwa partii stwierdza, że nie istnieje Sejm, wahałem się przez chwilę, ale uruchomiliśmy wycieczki jednodniowe.
To pan zamyka ten temat.
Każdy może wejść, jeżeli chce, ale zacząłem się wahać, wypłacać wynagrodzenia czy nie wypłacać.
Parlamentarzyści
Wszystko pójdzie na konto waszego prezesa. To on powiedział, że nie ma Sejmu. No proszę pani, to jest przecież ontologiczna sprzeczność. Jak można wypłacać coś z czegoś, czego nie ma? Sprowadzajmy każdą polityczną rozmowę do konkretów. Ja też, pani poseł, i chcę, żeby pani była pewna, że zawsze ma pani wstęp do polskiego parlamentu jako posłanka na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Zawsze ma pani tutaj wstęp, przysługują pani pełne prawa posłanki na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Nic się w tej sprawie nie zmieniło. Mam nadzieję też, że się nie zmieni.
Tylko dlaczego musiałam iść dookoła podziemnym wejściem, a nie mogłam wejść przez wejście główne?
Jeżeli to panią uspokoi, to ja dzisiaj też wchodziłem do Sejmu podziemnym wejściem od hotelu sejmowego, ponieważ przed posiedzeniem byłem na chwilę w
To właśnie teraz jestem.
Panie marszałku.
kaplicy. Włos mi z głowy nie spadł, ale chcę powiedzieć bardzo jasno, pani poseł, że jeżeli chodzi o porządek na terenie parlamentu, za który odpowiadam wraz z Kancelarią Sejmu, To się niestety czasem będzie wiązało z pewnymi utrudnieniami dla nas posłów, ale nie robimy tego, żeby się na kimś zemścić.
Źle pan traktuje parlamentarzystów.
Robimy to po to, żeby się nikomu nie stała krzywda. Jak jest tumult, to ktoś może kogoś popchnąć, ktoś upadnie, będzie nieszczęście.
Panie marszałku,
Nie wolno w ten sposób.
co będzie z trzema uchwałami, które złożyło Prawo i Sprawiedliwość?
Jakby pan redaktor był uprzejmy skoncentrować swoją wspaniałą uwagę na mnie, a nie na innych obiektach zainteresowania, to wiedziałby pan, że na to pytanie już odpowiedziałem.
Tak.
Te projekty uchwał mają już nadane przeze mnie numery druków i zostały przeze mnie wysłane do pierwszego czytania do Komisji Sprawiedliwości.
No dobrze, czyli kiedy będziecie państwo je głosować?
Najpierw Komisja Sprawiedliwości. Uchwały procedujemy w dwóch czytaniach. Pierwsze odbędzie się w Komisji Sprawiedliwości.
Jasne, jasne.
Nie wiem, kiedy jest najbliższe posiedzenie. Zwykle pewnie gdzieś w tym posiedzeniu Sejmu, bo to zwykle jedno drugiemu towarzyszy.
A co pan sądzi o zamachu stanu zarzucanym wam?
A później, no, jeżeli ktoś przychodzi i składa uchwałę o tym, że w Polsce trwa właśnie zamach stanu, to ja, żyjąc również w tej Polsce i obserwując to, co się w Polsce dzieje, mam zgoła inną percepcję i inne doświadczenia. Ludzie czekają dzisiaj na rozwiązania, a nie na wielkie polityczne deklaracje. Jeżeli pyta mnie pan, co sądzę o uchwale, która stwierdza, że pan Kamiński poddawany był w zakładzie karnym w Radomiu bestialskim torturom, mam co do jej treści poważne wątpliwości.
A Trybunał
Ja bym poprosiła,
A
Konstytucyjny, czy jest
przepraszam
co do
jakaś...
bardzo, bardzo.
uchwały o Trybunale Konstytucyjnym, uważam tę uchwałę za akt spektakularnej, potężnej i wzmożonej obrony w sytuacji, w której nikt nie atakuje, a więc przeszacowanie środków, które zostały użyte w tym akurat rozdziale politycznego sporu.
Momencik. Bardzo przepraszam, że zmusiłem pana do odpowiedzi drugi raz na to samo pytanie.
Nic nie szkodzi, wielka czułość i sympatia wciąż do pana redaktora z mojej strony.
Oddaję głos pani Agacie Adamek.
Ja przepraszam, bardzo proszę panów operatorów o cofnięcie się kilka kroków, bo nie widzimy też mikrofonu. Pan redaktor Wróblewski z Wirtualnej Polski i pytanie potem pani redaktor z TVN24 i pewnie na tym skończymy, bo już nie zdążymy, zostało nam 5 minut.
Zaraz będą dzwonić, więc zaraz musimy iść.
O co zapytać?
Niestety tutaj część pytań na dziennikarzy.
Dobrze, to jedziemy, jedziemy,
Jeszcze
Tak.
jedziemy.
chciałem dopytać o skazanych polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo przed Sejmem padły ostre słowa również w kierunku funkcjonariuszy Straży Marszałkowskiej. Jarosław Kaczyński mówił o rozliczeniach również funkcjonariuszy, o których mówię. Jakie konsekwencje może mieć ta sprawa, jak sobie pan wyobraża w ogóle uczestnictwo tych panów dzisiaj podczas posiedzenia?
Nie będę uczestniczyć w posiedzeniu jako posłowie i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Mówiłem przed chwilą również na konwencie seniorów przedstawicielowi Prawa i Sprawiedliwości. W tej sytuacji nic się nie zmieni, a w Sejmie Rzeczpospolitej nie ma miejsca na polityczne chuligaństwo, warcholstwo i próby hańbienia, zaczepiania, w jakiś sposób profanowania munduru Straży Marszałkowskiej. Straż Marszałkowska, komendant Sadoń jest zresztą na zewnątrz, uczestniczy bezpośrednio wraz ze swoimi funkcjonariuszami, nigdzie się nie chowa, jest na pierwszej linii tych rozmów, które tam się toczą. Jest formacją, która jest profesjonalna, i która ma orzełka na swoich czapkach, w związku z powyższym wypełnia swoje funkcje w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. Oczekujemy szacunku dla munduru Straży Marszałkowskiej, szacunku dla strażników marszałkowskich i tak jak powiedziałem, niezależnie od tego, jaki jest status danej osoby, jesteśmy w Polsce wszyscy równi wobec prawa. Nie wolno atakować funkcjonariuszy publicznych, nie wolno ich zmuszać w ten czy inny sposób do odstąpienia czynności, do których mają prawo i Straż Marszałkowska dzisiaj może być pewna, że marszałek Sejmu, że prezydium Sejmu, że kancelaria Sejmu stoi za nią murem i będzie stała za nią murem, za każdym funkcjonariuszem i funkcjonariuszką, bo oni są po to, żeby w Sejmie Rzeczpospolitej panował porządek, a nie warcholstwo, chuligaństwo i kultura liberum veto, czy wchodzenia na masę do budynków, do których powinno się wchodzić z szacunkiem, tak jak od każdego tego szacunku oczekujemy.
Agata Adamek, TVN24. Panie Marszałku, czy te nagrania, które są zarejestrowane sprzed wejścia do Sejmu, będą analizowane też pod kątem odpowiedzialności karnej za ewentualne znieważenie strażników marszałkowskich?
Tak, strażników marszałkowskich będziemy bronić i Straży Marszałkowskiej będziemy bronić bardzo zdecydowanie. Przeanalizujemy to bardzo dokładnie. My od samego początku i ja od samego początku, są na to godziny nagrań, mówiłem, nie będzie żadnej szarpaniny, nie będzie żadnej prowokacji ze strony Straży Marszałkowskiej, nikomu nie zależy na fizycznej konfrontacji. Chcecie się spierać? Spierajmy się. Przed chwilą siedziałem na konwencie przy stole z panem posłem Suskim, który znów wyzywał mnie od najgorszych i już szukał tam już nieprawdopodobnych metafor na moje postępowanie, ale mówię, panie pośle Suski, świetnie, siedzimy przy stole i rozmawiamy. To tak powinno wyglądać. Natomiast jakikolwiek gest wymierzony w funkcjonariusza Straży Marszałkowskiej, który odpowiada za nasze bezpieczeństwo tutaj, będzie surowo przez nas oceniany i będziemy analizować to od strony prawnej.
Muszę ja.
Oni muszą być pewni, że my za nimi stoimy murem i mogą być pewni. A państwu z Prawa i Sprawiedliwości raz jeszcze chcę powiedzieć. Zakończcie tę telenowelę. Polacy czekają dzisiaj naprawdę na zupełnie inne obrazki z Sejmu. Czekają na ustawy, na rozwiązania, na realizację nas wszystkich wyborczych obietnic, a nie na to, żeby działy się tutaj takie sceny, jakie widzieliśmy przed chwilą. To był akt politycznego chuligaństwa, politycznego wandalizmu i takie rzeczy na terenie Sejmu Rzeczpospolitej nie powinny mieć miejsca.
To super krótko.
Natomiast z naszej strony na pewno będą tylko działania deeskalacyjne, a nie jakakolwiek eskalacja. I jeszcze jeden prosty komunikat. Panowie Wąsik i Kamiński na mocy wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie nie są posłami. I nic się w tej sprawie nie zmieni. Niezależnie od tego, jakie działania będą podejmowane przez chcących robić tutaj awantury czy wszczynać burdy. Nie zostaną wpuszczeni na salę obrad, nie wezmą udziału w głosowaniach, nie będą brali udziału w pracach organów Sejmu Rzeczpospolitej. Kropka.
A na jakim etapie jest obsadzenie mandatów po nich?
Komisja Wyborcza się zawiesiła, mówiąc zupełnie wprost. Najprawdopodobniej jest tam sytuacja 4 do 4, spotykają się na kolejnych głosowaniach. Pan Liwiusz Laska przeszedł do jednego z ministerstw. Być może wyglądałoby to tak albo inaczej, natomiast jest tam pat. Ja wysłałem wczoraj czy przedwczoraj kolejne pismo do pana przewodniczącego Marciniaka, w którym jasno wskazuje, że podjęcie przez nich czynności jest ich obowiązkiem wynikającym z prawa i naprawdę nie rozumiem, dlaczego jeszcze na to czekamy. To było krótkie, jednozdaniowe pismo, w bardzo stanowczym i konkretnym tonie utrzymane. Myślę, że Państwowa Komisja Wyborcza powinna jak najszybciej zrobić to, co do niej należy, a więc wskazać osobę do objęcia mandatu po panu pośle, byłym pośle Mariuszu Kamińskim. Spór sprawny w sprawie mojego zaświadczenia dotyczącego obsadzenia mandatu po panu pośle Wąsiku jest w toku. Ja tylko chcę też sprostować jedną informację, która tutaj się pojawia, bo panowie też byli posłowie, ich wspierający mówią o tym, że Sąd Najwyższy unieważnił wyrok Sądu Okręgowego, wyrok karny Sądu Okręgowego w Warszawie. Każdy, nawet maturzysta rotacyjny, taki jak ja, wie, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie ma żadnych kompetencji do oceniania wyroków sądów w sprawach karnych Sądu Okręgowego w Warszawie. Oni się zupełnie czymś innym zajmują, a w tej konkretnej sytuacji zajmowali się tym, czy ja dobrze napisałem zaświadczenie, które dotyczy tych panów posłów, a nie ich realnym statusem.
Dziękujemy, musimy iść, bo rozpoczyna się posiedzenie i nie rozpocznie się bez marszałka Sejmu.
Już dzwonią, dzwonią. Obiecuję państwu, że dzisiaj będziemy mieli jeszcze okazję do rozmowy. Będę starał się wychodzić do państwa tak często, jak to będzie możliwe, żebyście byli na bieżąco informowani o sytuacji. Dobrze? Natomiast teraz już musimy iść na obrady.
Bardzo dziękujemy.